Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy 2 lutego 2025 roku. Jesteśmy w Puszczy Niepołomickiej, tak jak już wspomniałem na relacji ze spaceru z puszczy. Wziąłem spotkanego wrośniaka różnobarwnego z nadzieją, że znajdę, z nadzieją, że znajdziemy <laughs> w sumie blaszkowca drobnozarodnikowego. No i się udało, znalazłem. A teraz sobie je porównamy, jak wyglądają koło siebie. Oryginalna, że tak powiem, gałąź z oryginalnie rosnącymi blaszkowcami, a to są wrośniaki, które wziąłem. I patrzcie się, z góry prawie identyczne, prawda? I tu są strefowania, i tu są strefowania, tylko że tutaj są przebarwienia niebieskawo-szare, tutaj bardziej zielone przez glony. Ale najważniejsza różnica, jaka jest, to jest o, tutaj na spodzie. Patrzcie. Tu jest wrośniak z hymenoforem takim o, drobnym, porowatym. O, teraz dobrze widać. Hymenofor wrośniaka różnobarwnego. A teraz zrobimy zbliżenie na hymenofor blaszkowca drobnozarodnikowego. A tutaj dwa grzybki obok siebie. Od strony hymenoforu, od spodu. Tak się prezentują. Teraz jeszcze raz od góry. Zobaczymy. O! I proszę bardzo. I cyk. Niemalże identyczne, a inne. Blaszkowiec drobnozarodnikowy, wrośniak różnobarwny. Taka wizualizacja. Oba grzybki z potencjałem leczniczym. Ten wypróbowany, tego niestety pierwszy raz spotkałem, także też jeszcze nie miałem okazji wzgłębić się na temat tego grzyba, ale są ciekawe dwa zestawienia.
Znaczy ciekawe zestawienie dwóch teoretycznie podobnych i w praktyce podobnych, ale to od góry grzybów. Wrośniak różnobarwny tu i blaszkowiec drobnozarodnikowy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. A w sumie jeszcze napomknę, że można je pomylić nie tylko ze względu na to, że są do siebie podobne, ale i rosną w podobnym miejscu, bo na drewnie drzew liściastych, w tym przypadku na brzozie. No i to już będzie koniec tych wywodów. Do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć.